W tym zadaniu pomogę Ci zrozumieć, jak naszkicować wykres ciągu. Wypiszmy kilka kolejnych oznaczeń dla następujących po sobie wyrazów w ciągu. Wyrazy w ciągu mają określone miejsce, tak jakbyśmy chcieli ustawić teraz liczby w kolejce. Czyli pierwsze miejsce w kolejce zajmie liczba równa jedna druga, bo w tym ciągu tworzymy liczby w taki sposób, że numer wyrazu ciągu dzielimy przez dwa. Tak i w ten sposób otrzymujemy ciąg połówek kolejnych liczb naturalnych. O to właśnie tutaj chodzi. Więc dalej mamy dwie drugie, to jest jeden. Następnie mamy trzy drugie, cztery drugie, to dwa, pięć drugich i sześć drugich to trzy. I teraz zobacz, ta jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka, szóstka musi się znaleźć na osi poziomej, na osi X. My tę oś oznaczymy literką N. I to będzie pierwsza współrzędna punktu. Numer wyrazu ciągu. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Natomiast druga współrzędna, y, którą opiszemy jako A N, to jest ta wartość. Ta wartość policzona przez nas, czyli kolejno jedna druga, jeden, trzy drugie, dwa, pięć drugich, trzy. I te sześć punktów musimy teraz zaznaczyć w układzie współrzędnych. I wówczas powstanie wykres ciągu. Zaczynamy od tego punktu. Następnie kolejny punkt jest tutaj. Kolejny tutaj i tak dalej, w zależności od tego, ile tych wyrazów zmieści Wam się w zeszycie. Zauważcie, że nie ma e, takiego punktu o współrzędnych zero, zero, ponieważ ciągi określone są tylko dla liczb naturalnych dodatnich, dlatego zaczynamy od jedynki. I co tutaj jest jeszcze charakterystycznego? O, ważne jest to, żeby tych punktów nie łączyć prostą. Tak, bo to są um, wyrazy ciągu, czyli pojedyncze punkty. No i to tyle w tej części rozwiązania. Za chwilkę kolejne przypadki.